W dwa tysiące trzecim roku Autostrada Wielkopolska przejęła w utrzymanie od Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad ponad trzynastokilometrowy odcinek autostrady A dwa pomiędzy węzłami Poznań-Komorniki i Poznań-Krzesiny. Zgodnie z umową przejazd w ramach skrajnych węzłów południowej obwodnicy Poznania od początku jej funkcjonowania był bezpłatny. W dwa tysiące dwunastym roku przybyły dwa nowe węzły, Poznań Zachód i Poznań Wschód, a obwodnica niemalże podwoiła swoją długość. Na obwodnicy spotykają się trzy drogi szybkiego ruchu, autostrada A dwa oraz drogi ekspresowe S jedenaście i S pięć. Każdego dnia z obwodnicy korzysta blisko sześćdziesiąt pięć tysięcy pojazdów, a rocznie liczba ta sięga dwudziestu trzech milionów. Generalna Dyrekcja Dróg, przekazując spółce w dwa tysiące trzecim roku obwodnicę Poznania, przewidziała miejsce na swobodne wybudowanie w przyszłości trzeciego pasa ruchu, którym jest szeroki pas rozdziału. Co ważne, rozbudowa nie wymaga poszerzenia obiektów inżynierskich zlokalizowanych w ciągu autostrady. W dwa tysiące dwunastym roku na obwodnicy miasta Autostrada Wielkopolska odnotowała konkretny poziom ruchu i niezwłocznie przystąpiła do przygotowania inwestycji. Rozpoczęto gromadzenie dokumentacji projektowej w celu uzyskania wymaganych prawem decyzji środowiskowych i pozwoleń budowlanych. Rozbudowę można podzielić na dwa etapy. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, o pół roku wcześniej względem pierwotnych założeń, planowane jest wykonanie prac nawierzchniowych, czyli dobudowa trzeciego pasa ruchu oraz wzmocnienie konstrukcji nawierzchni wraz z wymianą systemu oświetlenia oraz barier ochronnych. Od marca do czerwca dwa tysiące dwudziestego roku rozbudowane zostaną obecne oraz powstaną nowe ekrany akustyczne, które w rezultacie niemal potroją swoją dotychczasową powierzchnię. Na dwudziestosiedmiokilometrowym odcinku pomiędzy Nagradowicami i Gołuskami powstanie dziesięć nowych tablic zmiennej treści. Wyremontowane zostaną również wszystkie wiadukty. Dzięki wyborowi generalnego wykonawcy, konsorcjum A dwa Route oraz przy sprzyjającej pogodzie, prace będą prowadzone tak, by w jak najmniejszym stopniu utrudnić ruch na obwodnicy, zapewniając kierowcom tam, gdzie to możliwe, ruch dwoma pasami w każdym kierunku. Prace wiążą się jednak z utrudnieniami. Dlatego pamiętajmy o kulturze jazdy, która sprawi, że ruch będzie zdecydowanie bardziej płynny. Rozbudowa obwodnicy Poznania to pierwszy tak skomplikowany projekt drogowy w Polsce prowadzony na działającej autostradzie, którego koszt sięga dwustu milionów złotych. Informacje o postępie prac i aktualnej sytuacji na autostradzie znajdziesz na stronie internetowej spółki, w mediach społecznościowych, korzystając z bezpłatnych aplikacji oraz całodobowej infolinii koncesyjnej Autostrady A dwa. Do zobaczenia na trzypasmowej, nowoczesnej obwodnicy Poznania.